Żadna inna praca przy budowie drogi nie jest tak spektakularna jak ta. Skomplikowane prace inżynierskie czy głębokie wykopy są niezbędne, ale to układanie kolejnych warstw asfaltu najbardziej cieszy, szczególnie kierowców. Nie inaczej jest na rozbudowywanej alei dwudziestego dziewiątego listopada. Coraz więcej odcinków tej arterii ma już nowy asfalt. Ostatnio drogowcy zajęli się fragmentem jezdni między ulicami Woronicza i nad Strugą. Tu trzeba będzie jeszcze tylko położyć docelową cieńszą warstwę ścieralną. Podobnie między nowym wlotem ulicy Mejera w dwudziestego dziewiątego listopada a ulicą Banacha. Tam chwilę wcześniej rozłożono już gruby asfaltowy czarny dywan. Po nowej jezdni kierowcy mają już szansę jeździć właśnie od Banacha do granic miasta. Drogowcy zabrali się za uwolnioną w ten sposób starą jezdnię i na fragmencie między Belwederczyków a granicami miasta rozłożyli kolejne warstwy asfaltowego drogowego tortu. To już zlikwidowane drugie wąskie gardło na całym rozbudowywanym ponad dwuipółkilometrowym odcinku. Wiaduktu kolejowego, który blokował poprowadzenie dwóch jezdni po dwa pasy ruchu, już nie ma. Budowlańcy zajmują się przekładaniem infrastruktury podziemnej. Poza jezdniami rozbudowywanej wylotówki na Warszawę powstanie ponad pięć kilometrów chodników i dróg dla rowerów. Przebudowanych zostanie aż piętnaście skrzyżowań. Rozbudowa alei dwudziestego dziewiątego listopada ma się zakończyć w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.